Piechowice, ulica Kryształowa. To tutaj od kilku miesięcy realizowana jest duża inwestycja. Przebudowa sieci kanalizacyjnej wraz z otworzeniem nawierzchni drogi wojewódzkiej numer trzysta sześćdziesiąt sześć.
Prace są wykonywane na zlecenie Urzędu Miasta. Sieć kanalizacyjna jest budowana właśnie na, na zlecenie gminy. A my, w, korzystając z okazji, wymieniamy przyłącza wodociągowe przechodzące na drugą stronę jezdni, żeby już uniknąć w przyszłości ewentualnych awarii.
Jest to wymiana awaryjna, pilna i bardzo potrzebna, ponieważ przyłącza na tym odcinku były już w fatalnym stanie. To zdjęcie jednego z nich. Woda przepływała przez niego w bardzo ograniczonej ilości.
W większości rury są poniemieckie z dwudziestych lat dwudziestego wieku. Są bardzo zarośnięte, mieszkańcy już narzekali na brak przepływu wody na, na przyłączach. No poza tym niejednokrotnie usuwaliśmy awarie, były wycieki.
Jednak to nie jedyne prace wykonane w tej części Piechowic.
Ponadto wymieniliśmy odcinek sieci przechodzącej do, od ulicy Wiejskiej do ulicy Kryształowej, to taki odcinek piętnastu metrów. W tym roku jeszcze pozostały nam trzy przyłącza na kolejnym etapie od ulicy Zielonej do drogi krajowej numer trzy. Przy, przy tym zadaniu będziemy wymieniać przyłącza wodociągowe, to zostały nam trzy sztuki tylko.
W tym przypadku prace, jak widać, są już na przysłowiowej, ostatniej prostej.